Klasyczne ciasto w zdrowszej, mniej kalorycznej wersji i doładowanym białkiem, które możemy użyć jako nasz tygodniowy meal prep z możliwością zamrożenia. Dziś pokażę Wam mój przepis na pyszny proteinowy sernik, który można przygotować zarówno w wersji na masę, jak i w wersji redukcyjnej. Ten w wersji na masę zawiera nieco ponad 270 kalorii, jedynie 10 g tłuszczu i aż 30 g białka. Pokażę Wam teraz krok po kroku, jak go przygotować. Zaczynamy od 2 kg twarogu, który wybrałem z większą zawartością tłuszczu, by podbić smak. Jeśli ktoś woli mniej kaloryczną wersję, może użyć twarogu chudego. Całość wrzucamy do miski, następnie dodajemy 60 g miodu dla lepszego smaku. Można też użyć erytrytolu dla zredukowania kaloryczności. Będzie to wtedy równowartość 120 g. Teraz czas na białko. Dodajemy 150 g izolatu WPI lub WPC. Ja używam mieszanki, będzie to 50 g WPI 90 o smaku białej czekolady i 100 g WPC 80 o smaku lodów waniliowych. Kolejnym krokiem będzie przygotowanie jajek. Ja użyłem w tym przepisie standardowych, takich w rozmiarze M. Po dodaniu białka wbijamy 6 jajek do miski i wszystko mieszamy, aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Jak widzicie, ja w tym celu używam blendera z końcówką do mieszania, natomiast jeżeli posiadacie, to zdecydowanie lepszym wyborem będzie użycie standardowego, zwykłego miksera kuchennego. W następnym kroku będziemy potrzebować blachy oraz papieru do pieczenia. W pierwszej kolejności warto będzie pougniatać chwilę papier w rękach, dzięki temu o wiele łatwiej będzie nam go ułożyć we formie. Gdy papier jest już gotowy, możemy przejść do przelewania ciasta. W tym celu przelewamy całą naszą zawartość masy z miski do foremki, a to, co nam pozostanie, wybieramy za pomocą szpatułki. Przy jej pomocy możemy od razu rozprowadzić całą masę odpowiednio na blaszce, aby ciasto upiekło się równomiernie. Następnie wkładamy nasz sernik do rozgrzanego piekarnika do 180 stopni Celsjusza na około 40 do 45 minut. Po wyjęciu powinien być lekko brązowy na górze i zawierać pęknięcia. Po tym czasie wyjmujemy sernik i dajemy mu około 45 minut na wystygnięcie. Wyciągamy sernik z blachy razem z papierem do pieczenia, dzielimy na 12 równych części i gotowe. Jeden kawałek wersji z miodem zawiera 274 kalorie, 30 g białka, 10 tłuszczu i 15,8 węglowodanów. W wersji z erytrytolem będzie to 240 kalorii, 30 g białka, 10 g tłuszczu i jedynie 7,8 g węglowodanów. Do ciasta możemy oczywiście dodać ulubione dodatki, takie jak owoce czy jogurt i pudding proteinowy lub sos zero. Opcjonalne użycie herbatników lub ciastek jako spód będzie również dobrą opcją. Gotowy sernik możemy zapakować do woreczków i zamrozić, dzięki temu możemy mieć wysokobiałkowy deser zawsze w zapasie. Zamrożony kawałek wystarczy dzień wcześniej przełożyć z zamrażarki do lodówki. Na dzisiaj to wszystko, zostawcie łapkę lub komentarz, dzięki za uwagę i do następnego.